Trafiłem na bardzo ciekawy film. Wczoraj, przeglądając Xa, trafiłem na wywiad. Nie pamiętam, jaka to była stacja telewizyjna, jakaś zagraniczna. Ale ważna jest treść. Był to wywiad z jakimś islamskim przewodnikiem duchowym, nie wiem, jak się nazywają. No gość ogólnie w turbanie i tak dalej. I redaktor zaczyna go pytać o opcje polityczne. Co mu lepiej pasuje, czy lewica, czy prawica? No i ten islamista powiedział, że on by głosował tylko i wyłącznie na lewicę. A dlaczego? I tu cytuję, bo są głupi. I ogólnie chodziło o to, że to właśnie dzięki rządom lewicowym mogą napływać na Europę. I powiedział jeszcze jedno, że nigdy w życiu żaden islamista nie zagłosowałby na prawicę, na rządy konserwatywne, bo to są patrioci, bo są przywiązani do własnych krajów i nie pozwoliliby na tego typu działania. I dlatego powiedział, żeby w wyborach nie głosować na Donalda Trumpa. No ale o co mi chodzi? Zobaczcie, nawet gość nie z Europy rozumie, o co chodzi. I on to otwarcie i jawnie mówi. A nasze uśmiechnięte społeczeństwo jakże ogłupione. I teraz powiedzcie mi, o co w tym wszystkim chodzi tak naprawdę? Albo po prostu wytłumaczcie mi, jak można być takim ignorantem, żeby nie widzieć oczywistego. Czyli to, że oni chcą zalać sobą Europę, wyplenić nas, to wszystko jest prawda. Więc na litość boską nie bądźmy głupi. A ci, którzy uśmiechają się z zamkniętymi oczami, niech w końcu je otworzą. A teraz wisienka na torcie. Niemiecka telewizja, wywiad uliczny. Duża grupa mm, nielegalnych migrantów, którzy są w Niemczech. I prezenter też przeprowadza wywiad z jednym młodym chłopakiem, który powiedział, że jeżeli Europejczyk nie nawróci się na islam, powinien być deportowany z Europy. Czy coś więcej trzeba mówić? Tu nie chodzi o mowę nienawiści, tu nie chodzi o rasizm, homofobię i te inne fobie. Tu chodzi o to, czy my będziemy mogli żyć we własnym kraju, na własnym kontynencie. Włączcie myślenie.